Posłuchajcie, jak Karol Nawrocki zaorał wczoraj na debacie Donalda Tuska.
Jeśli chodzi o służbę zdrowia, to najbardziej szkodliwe dla zdrowia Polaków jest to, że rządzi rząd Donalda Tuska.
No niestety, z jednej strony ubaw, a z drugiej strony realne zmartwienie o nasze zdrowie, bo kolejki do lekarzy, czas do lekarzy rośnie. Teraz trzeba czekać do lekarzy coraz dłużej. Jest dziura w N F Z, coraz więcej szpitalów się zadłuża i po prostu nie stać ich na podstawowe spełnienie różnych zakupów. W N F Z jest już dziura ponad trzydzieści miliardów złotych. Jak rządzi Tusk, no to niebezpiecznie jest dla naszego zdrowia. Karol Nawrocki ma rację, dlatego osiemnastego maja wybieramy go, aby to wszystko po Donaldzie Tusku naprawił oraz aby wprowadził Polskę na tory szybkiego i dynamicznego rozwoju.